Siemano, witam w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj zaczynamy od shopping hallu i zaczynamy o godzinie jakiejś tam, nie wiem, 15, 16 prawie już. Nie, no 16 jest prawie. I tutaj shopping hall, co kupiliśmy. Tutaj mamy jakąś babkę. Noża nie kupiłem, tutaj sobie go przyniosłem, bo właśnie do tej babki właśnie sobie ten nóż przyniosłem, żeby sobie pokroić tą babkę. Wiadomo, o co chodzi. Następnie tak, mamy jakieś chrupki, mamy lejsiki, tutaj jakaś czekolada, tutaj jakaś droższa czekolada, Myzeryroth. Takie coś, to nie wiem, czy jest moje, ale jest. Następnie coś takiego w Aldiku, to jest bardzo dobre, kiedyś to jadłem. Kolejna czekolada, tutaj klej w sprayu, fajnie szybko podobno wiąże. I także mamy tutaj kolę, 12, taką kratę jakby trochę coli, już sobie jedną wypiłem. No, wodę tutaj jak widać, dużo wody. I także sobie kupiłem. I tutaj chipsiki McKennedy, Chili Lime, Favorite Chips. Troszeczkę już zjadłem, bo głodny już byłem. Więc jakby nawet ok są, chociaż takie za 5 zł bym kupił lepsze chipsy. Jeszcze tutaj maseczki jednorazowe, 5 sztuk, ale to dla drugiej osoby. Ja już sobie tutaj wziąłem, u mnie już tutaj wiszą. I to tak naprawdę wszystko, co kupiłem. Jak chodzi o słuchawki, to jeszcze działają. W sensie używałem ich wczoraj, ostatnio wieczorem, ale raczej za dużo się nie zmieniło.
Połowę życia przed nami. Trzeba łączyć się z kobietami. Połowę życia przed nami. Trzeba łączyć się z kobietami.
Jeszcze młodą osobą byłem.
W tym momencie sobie włączyłem tutaj kopię zapasową, żeby ona się tworzyła. Używam także kopię zapasową, którą tworzę, jakby tworzy mi Windows. Uznałem, że ona jest gówniana, więc jakby ją usuwam. Jak widać tutaj ponad 50 giga ona waży. No i właśnie kopiuję sobie cały jakby folder daily, który w ogóle powstał tutaj. Daily V2, cały ten folder w ogóle nie był kopiowany, więc teraz sobie go kopiuję właśnie na tamten serwer, bo sobie go włączyłem właśnie specjalnie, żeby sprawdzić, co mam, ponieważ wyczyściłem sobie kartę, którą mam tutaj w tej kamerce, no bo już ona troszeczkę pełna była. 3 giga zostało, bo przed chwilą widzieliście timelapsa, którego właśnie stworzyłem. Montowałem właśnie tam poprzedniego vloga, którego w sumie teraz musiałbym wziąć i obejrzeć, więc w sumie go tak nawet odpalę tutaj, więc sobie go zaraz też obejrzę. Więc cóż, jest godzina 22, a ja tutaj w sumie nic nie zrobiłem pożytecznego. Generalnie no to nie mam pomysłu, co dzisiaj robić. Dzisiaj jest piątek 13 i dzisiaj jakiś taki, powiedzmy, nie był pechowy dzień. Tutaj w rodzince był trochę bardziej pechowy, ponieważ Ale cóż, z tego powodu, że nie mam pomysłu, co robić, no to wpadłem na bardzo ciekawy pomysł, czytaj przeglądanie memów, taki meme rewind. Jak wiemy, to YouTube zdecydował się, że nie robi meme rewinda w tym roku, więc jakby ja nie będę robił, bo jednak aż tak bardzo się na tych memach nie znam. Może i nie znam się na memach, ale jednak w moim folderze memy jest 11 tysięcy memów już. Jeżeli bym wszystkie skopiował z folderu pobrane, bo jakby ja cały czas zapominam to robić, żeby wziąć te memy z folderu pobrane, skopiować je i wyrzucić je do właśnie folderu memy i do folderu memy wideo. Więc jakby muszę to w końcu zrobić. Od jakichś 2-3 miesięcy mam memy, więc to jest około 12 tysięcy memów w tym momencie na moim komputerze. Dodajmy do tego memy, które mam w Google Photos, no to wychodzi około 20 tysięcy memów. Więc jakby jest ich trochę. Tutaj na przykład jakieś, słuchajcie, to są jakieś pierwsze memy, które tutaj mamy. Pokazuję jakieś totalnie losowe rzeczy. No, to jakieś pierwsze rzeczy. Tutaj taki jeden z klasyków. Zabierzecie, odbierz. Tutaj jakieś takie starocie, no wiele wyciągamy, typu co za, tutaj jakieś takie rzeczy, albo takie coś. Fortnite jeszcze tu był spoko. Tutaj troszeczkę jest z hajsów memów, ale nie wszystko oczywiście. To taki mem z kategorii takich starych. Twoich starych. O nie, ta kamera jest włączona. Trzeba wyłączyć. O, taki starszy też mem typa, ktoś tu sra. Z Kruszwilem, który był w jakimś tam apartamencie. Kiedy ojciec przyprawi cię na palenie, musisz wypalić całą paczkę. To pamiętam, trochę oglądałem, bo ten film został zdjęty, dlatego go obejrzałem, co tam się działo. Tu jeszcze Frizek był fajny, za nim była ekipa. O nie, tego nie możemy tutaj chyba pokazać. Następnie idź stąd, tutaj było troszeczkę z tą kartką, kto cię spłodził i trzeci to jest, o, z Norbertem, jak widać, najlepsi przyjaciele. Kiedy dotyka cię kogoś z składu, mój komputer czasami odpala sobie taki tryb traktora i tak chodzi, przynajmniej z taką głośnością. To mogliśmy mieć, ale uciekłaś. Tutaj, kiedy kopniesz piłkę do siatkówki, tak było. To jest taki mem z kategorii takich, których nie możemy pokazać, nie powinno być w tym folderze. Tutaj jest następnie hajsowniczy mem, czyli jak zawsze bardzo śmieszny. Tutaj jest... Tu jest kolejny reaction meme. Tu jest Boxdel. Kiedy jeszcze się promował na Snapchat Polska, widzę tutaj. No i wtedy to jeszcze nie był potężny włodarz. No, Wudo Skorbin.
Tutaj jest taki prawdziwy obrazek. To jest taki nawet, taki hehe, że tak się uśmiechniesz. Kiedy kończysz 100 lat, nie możesz się bać kluska Lego. Tak było. Rel. Tutaj poziomy degustacji. Nie wiem, czy to jest prawda. Możecie wypowiedzieć. Szkoła jest jak WC chodzisz, bo musisz. To nie jest mój screen jak coś chyba. Mówili, że oni równo pod sufitem, sprawdziłem, jest dobrze. To na przykład no, nie będę robił, nie będę czytał, bo sami umiecie przeczytać. To jest tak, że taki bardzo mem, taki wiecie, mój młodszy brat powinien trzymać swój szampon gdzie indziej. Miałem najbardziej niekomfortowe sranie w moim życiu. No to wystarczyło wstać i obrudzić szampon. I przyszedł pan Maruda, niszczycie dobrej zabawy.
Pogromca uśmiechów dzieci.
To są memy, które tutaj są zapisane około 2018 roku, tak jeszcze, bo o tym nie wspomniałem. Tutaj ta osoba próbowała odblokować twój telefon. Tutaj jakiś nie mem. I tutaj no, to jest no, taki smutny mem trochę. Więc to nawet nie wiem, czy to mem. Tu jest taki mem, który zrozumiałby Artur chyba Pijadło, bo jak kojarzycie taką piosenkę, jak kojarzycie, no to taka piosenka była z Arturem Pijadło.
Zalewam epeta.
Lepsze już to niż kręcenie skręt.
Kręcenie skręta, z ziomeczkami se chilluję przy tym traku, a ty dalej w samotności, biedaku.
Z ziomeczkami se chilluję przy tym traku, a ty dalej w samotności, biedaku.
Tak totalnie na freestylu chcecie usłyszeć, jak bardzo się zmienił mój głos. A tutaj mam jakieś memy z telefonu właśnie. I tutaj na przykład o takie coś. Nie wiem, czy nie jest za cicho w tym momencie, ja to robię na OBS-ie, więc jakby też nie widzę tutaj, jak to wygląda, ale taki freestyle zrobimy tutaj. Spaliłem grzołę, kurwa, trzecia w tym miesiącu. Twój stary nago się opala na słońcu. Wapuje liquid o smaku karkówki, bo już mi się znudził smaku kochanej żubrówki. Kitram se peta z użytym kondomie. Smak półrocznej spermy, jak ja to lubię. Chęć wrócenia do szlugów, chuj mnie to korciło. Wybuchami w kieszeni, chuja mi skróciło. Siedzę <clears throat> tutaj taki obrazek z kategorii dziwnych. Tutaj bardzo profesjonalny znak wodny od hajsowników i bardzo dobrze wykonany obrazek. Tutaj kobiety was w taki sposób mogą oszukiwać, więc strzeżcie się. Wryr jak RS7. Ja pamiętam, że nie lubiłem zbytnio tej piosenki kiedyś. To jestem ja jak jest godzina 23:56 i nie mam kontentu i muszę przeglądać memy na daily vlogu.
Tu jest taki obrazek, który boli i zgubiłem go, a go widziałem, on jest tutaj. Kiedy wprowadziłeś się do domu za 5 minut i... Kiedy wprowadziłeś się do domu za 5 milionów i wrzucasz codziennie filmiki, żeby na rachunki starczyło. No, taki mem trochę taki niby śmieszny, ale jak jesteś mądrzejszy, to nie śmieszny, bo jak ktoś wie, no to dom został wynajęty i 20 tysięcy miesięcznie płacone były rachunki, kiedy nauczysz dziadka używać Skype'a. I tutaj jest film wideo, nie wiadomo czemu. Kolorowych snów. To także oto wyślę osobie pewnej. Czekajcie teraz. Wyślemy to na grupę. Kiedy puszczasz bąka w zatoczonym miejscu, mówisz głośno, czy tutaj czuć popcornem przez serum bezwarunkowy wdech. Tak, można zrobić, ale nie polecam tak robić. Tutaj bardzo taki film ważny. Tutaj taki film dosyć ważny dla polskiego społeczeństwa. Yo, ej, freestyle wjeżdża tu, stary najebany trzęsie łobudu budu. Ej, kot gra na keyboardzie, stary najebany kręci się na... Kurwa nie wiem, co tu ja pierdolę, twoją starą zaraz wypierdolę, ale jej kopa przypierdolę. Ja jeszcze raz zrobię freestyle, czekajcie, jeszcze raz. Yo, ej, Stefan, wjeżdża tu na freestyle, mojemu staremu zajebałem liścia, kot napierdala tu na keyboardzie, stary najebany liże stopy mojej mordzie. Starym oglądamy sobie memy, pluje mi do zupy, ja mu na kotlety. O, jestem słaby w freestylowaniu, więc jakby tutaj nie narzekajcie. Tutaj jest Quebo, który zaprasza na warsztaty z Excela. Religia i wyznania, szczek. Tak też może być. Kiedy dowiadujesz się, że jesteś adoptowany, przypominasz sobie, że masz ładną siostrę. No, ja tak nie miałem, ale może wy tak mieliście, możecie się pochwalić w komentarzach. O, tutaj powinniśmy tego mema przypomnieć sobie teraz, bo Cypis jest w 150 wiralach na świecie. Only one thing in my head, 5 grams of cocaine. Tutaj jest, tak w ogóle to jest obraz, a to jest oryginał. Zniszczyłem wam w tym momencie dzieciństwo. Tutaj tak, prawda. No i pół godziny przeglądania memów. Krzywą wypłaszczyć, Polaków wywłaszczyć. Tak, kierują się taką zasadą wszyscy w naszym rządzie. Możemy jeszcze pogadać na temat tego, co tutaj się dzieje w polskim rządzie i tego, co w sumie tu będzie się dziać, bo jeżeli ktoś nie jest świadom, no to tak w ogóle to Supreme on my face. W sumie to my... ten, nie neck, jak to jest? Jakbym chciał tutaj powiedzieć, co będzie się działo w najbliższych tygodniach.
No to tak, generalnie no to aktualnie w państwie telefon coś mi się ścina. Generalnie no to tak, aktualnie jest robiona mniejsza ilość testów niż normalnie. Wraz ze spadkiem ilości zakażeń spada też ilość testów, więc na logikę nie ma testów, nie ma zakażeń. Więc wiecie, więc i taką logiką w tym momencie idziemy. Skoro nie ma testów, to mniej ludzi się zakaża, więc dzięki temu nie ma lockdownu. Gdybyśmy robili normalną ilość testów, czytaj około 70 tysięcy, 65 to takie bardzo często wykonalne na dzień. Jeżeli byśmy to robili te 65 koła, no to po prostu byśmy mieli też już 75. Rząd oczywiście nie chce zamknąć gospodarki, dlatego że wiedzą, że po prostu skończy im się to dosyć źle. W sensie nie wyjdą im tylko wściekłe kobiety na ulicę, tylko jeszcze wyjdą wściekli przedsiębiorcy, wściekli dosłownie wszyscy. Bo nie dość, że nam zamykają gospodarkę, co nie jest do końca naszą winą, ponieważ kompletnie inaczej można było to rozegrać. Można było, to już wszyscy gadają, że można było w lipcu nie zajmować się jakimiś tam zmianami w rządzie, tylko można było budować szpitale tymczasowe, można było doszkalać pracowników, znajdować osoby, które mogą pomóc przy na przykład, nie wiem, obsłudze respiratorów i tak dalej, zbierać już zapasy i tak dalej.
To, że u nas nie zabrakło respiratorów, nie zabrakło łóżek, mieliśmy zawsze ich nadmiar. To jest skuteczna polityka rządu Zjednoczonej Prawicy. Prawda jest taka, że odnieśliśmy ogromny sukces w walce z koronawirusem. Sukces, który jest dostrzegany przez wszystkich na całym świecie.
I nasz rząd się chwali tym, że mają bardzo dużo respiratorów, że dużo respiratorów jest wolnych. Co z tego, że dużo respiratorów jest wolnych, skoro nie ma kto ich obsłużyć? Ponieważ w naszym nie ma kto obsłużyć tych respiratorów, dlatego że mamy za mało personelu. I mam problem z personelem i ustawa antykowidowa stoi w tym momencie w Sejmie. Coś, co będą chcieli z nią zrobić, już trochę nielegalnie generalnie tam łamią chyba konstytucję aktualnie czy coś, nie wiem dokładnie co, no ale generalnie coś tam łamią, więc sobie ta ustawa stoi, więc że lekarze z Ukrainy jeszcze nie mogą nam chyba pomagać. Studenci medycyny chyba już mogą, terytorialsi nam pomagają, stanu wyjątkowego nie wprowadzimy, lockdownu nie będzie. Jeżeli już będzie, to tutaj słyszałem, to jest w sumie prawdopodobne, że jeżeli będzie lockdown, to w jakimś konkretnym województwie, ale jeżeli rząd, mi się wydaje, chciałby robić lockdowny konkretnych województw, no to już dwa województwa miały przekroczony licznik tych 75 zakażeń na 100 tysięcy mieszkańców, więc jakby te dwa województwa, Wielkopolska i chyba coś koło tego, warmińsko-mazurskie, chyba miały już ponad 75. Więc jeżeli chcieliby wprowadzać lockdowny na konkretne Województwa, no to by już to mi się wydaje robili, ale tego nie robią, więc ja jestem zdania, że nie wprowadzą tego lockdownu, no bo po prostu, kurczę, to będzie się wiązało z konsekwencjami takimi, że dużo osób będzie strajkować i to w ogóle tragedia będzie jakaś, bo jakieś jeszcze kobiety, które strajkują, ewentualnie jakieś osoby młodsze, raczej stricte kobiety strajkowały na strajku kobiet, no jest to logiczne. No to wiadomo, kobiety tam łatwo obezwładnić, ale takiego chłopa przypakowanego, co chodzi tak, bo mu bicy zawracają, no to ciężko już będzie go obezwładnić przez dwóch policjantów. Jak się wkurzy i będzie, nie wiem, skakał na policję. Więc generalnie, no to wiecie, to jest takie nieuniknione, że będą jakieś ograniczenia, ale nie zamkną gospodarki, to raczej na pewno, bo po pierwsze nie mamy pieniędzy na tarczę, po drugie w ogóle nie mamy ogólnie pieniędzy i tyle. To tak chciałem luźno powiedzieć, tak na koniec, po przeglądaniu memów. Najpierw przeglądamy memy, później gadamy na tematy polityczne. To jest właśnie daily vlogu Stefana. Sorry, dzisiaj jakoś tak, ale jakoś tak ogólnie tak, nie wiem, życie jest przyjemne. Wszystko mnie wkurza już. Nie będzie magik za miesiąc, jak skończę daily. Nie no, świruję. Jak chodzi o daily, tutaj to tak nie mówiłem. W tym momencie już prawie spełniam swój taki, powiedzmy, cel. Tak, dzisiaj spełniam swój cel, tak w sumie teraz ciekawe, że taki basicowy cel, bez którego w ogóle nie wiem, naprawdę bym coś co zrobił i nie wiem, co bym zrobił, gdybym tego celu nie zrobił, to było 14 dni. W poprzednim daily vlogu mieliśmy 10 dni, tylko tam był początek i koniec, były w ogóle osobnymi filmami, więc można powiedzieć, że tam było tylko 9 dni. Tam tak naprawdę było tak, że pierwszy odcinek to był wstęp, w ogóle tylko tam mówiłem, ostatni odcinek też był koniec i tylko tam coś mówiłem. Więc jakby jest story tylko 8 odcinków daily plus finał daily. W tym roku, w sensie w tym sezonie, finał daily będzie trochę ciekawszy. Będzie ciekawszy, mi się wydaje, chociaż zależy w sumie. Będzie trochę cięższy do realizacji finał daily, ale mi się wydaje na tą chwilę, że będzie on ciekawszy. No i plan jest taki, żeby przynajmniej do końca listopada pociągnąć daily. Jeżeli by się udało, no to wtedy do końca grudnia. Nie no, nie byłoby problemu, dlatego że siedziałbym w chałupie, bo tego się nie opanuje i raczej na święta nas troszeczkę poograniczają. A i tak czy jak ktoś będzie chciał przyjechać, to przyjedzie, więc jakby to jest to. Ale raczej będą jakieś tam ograniczenia na święta, bo pandemia się nie opanuje, więc fajnie było, jakby powstało daily przez 2 miesiące. Minimalny próg wejścia, powiedzmy, jeżeli chodzi o daily, no to został spełniony. No i jutro daily się nie skończy. Na tej liście, o której wam trochę mówiłem, jest na niej trochę pomysłów jeszcze, więc na tą chwilę z tej listy wykorzystaliśmy raz, dwa pomysły z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Z 10 pomysłów wykorzystaliśmy na tą chwilę 2, a już chwila minęła, więc wiecie, więc jakiś jeszcze pomysł mam. No ale dzisiaj jakoś tak akurat, nie wiem. W sensie mam problem z cały czas organizacją dnia, nie potrafię się ogarnąć, żeby tutaj tu się wyspać, tutaj zmontować film, tutaj coś i cały czas jestem zmęczony. Jakoś tak siedzę na przykład przy kompie, totalnie nie mam na nic siły, najchętniej by się położył spać i od 40 minut praktycznie bez przerwy gadam. I teraz trochę rozumiem nauczycieli, jak im gardło umierają, bo już drugi raz muszę się napić. Po prostu gardło siada. Trzeba pamiętać też, że nauczyciele mówią trochę głośniej niż ja, no bo oni muszą jednak mówić na całą klasę i tak dalej. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Mam 40 minut surówki, więc jakąś 2 godziny to pewnie będę montował. Więc dzięki za oglądanie i Eluwina. Aha, Eluwina.
Przed przesłuchaniem disów zarzuć stoperan czym prędzej. Przez jednego się obsrałeś, a widzów prosisz o więcej. Już mi opadają ręce, kurwa, lubisz, jak cię boli?